Cześć, witajcie, z tej strony themasher i witam was w Call of Duty cztery. Tak, <laughs> wiem doskonale, że ta gra jest stara, ale jara. Zobaczymy, czy uda mi się zdobyć jakiś pierwszy kill poza pierwszym zgonem. I jestem ciekaw, jak wyjdzie. Aha, zapomniałem wam wspomnieć, to jest serwer, który to jest jakieś tam, kurwa, nie pamiętam jak się nazywało, ale szybciej nam się wbija wszystko. High, hype exp z tyłu. <laughs> Kurde. Mogłem się tego spodziewać i na to uważać, ale jestem leniem. Dobra. Nagrywam z Call of Duty, ponieważ tak się zastanawiam w ogóle, czy wrócić do tego, czy kompletnie już to olać na wieki wieków amen. Nagrywanie, ale kuzyn namawiał. <laughs> Jeszcze w opisie filmu podrzucę wam dane do serwera, na którym was bardzo serdecznie chciał zaprosić. Osoby znające trochę <laughs> zasady roz-, rozgrywki i nie używające cheatów, ponieważ zbieramy grupę ogarniętych osób w wieku od szesnastu lat, żeby dało się w miarę pogadać. I hmm. Y, serwer jest zrobiony przez Hamachi, bo <laughs> kurde, już się nie da inaczej zrobić. Łączymy się w, grup, w grupki yy, jakieś dwu-, trzyosobowe. Poziom nie jest tam jakoś wysoki, bo osiągam w jednym meczu jakieś sto killi na dwadzieścia jeden zabójstw. Także jest bardzo łatwo nauczyć się grać. Nie będziecie zabijani non-stop. Skąd? No kurwa, skąd z rogu? Nagrywam tak właściwie programem Bandicam. Wcześniej używałem Frapsa. Chciałem używać Frapsa, ale się nie dało po prostu. Tak mi komputer lagował, że myślałem, że zdechnę.
Teraz też dostałem jakiegoś laga. Ale zniosłem go. siedem na pięć, słabiutko. Trzeba poprawić wyniki. Kurwa, shotgun. Nie, snajperka. Cholera by ich wzięła. Jak my stąd wyjdziemy, żeby to miało jakiś sens? Jebany helikopter. Ale zabiłem? Chyba. Trzeba się to, trzeba to przeczekać. W międzyczasie można próbować kogoś ściągnąć. Ale prędzej chyba ktoś ściągnie mnie. Dwóch. I jebane snajperki. Snajperki powinny mieć stałe lunety, żeby nie można było ich zmieniać, ponieważ to jest już no, przegięcie. Nie trafiłem? No. Zszedł na dół. No ja nie obniżyłem celownika. I jak to mi pójdzie? No, za niedługo otworzę serię. Kurwa, nie mogę tutaj wychodzić pod most, bo ginę.
yy, serię Dead Space'a trójki. Najpierw wolałem przejść sobie tą grę na spokojnie, u siebie, <laughs> bez żadnych takich większych sensacji, żeby się mniej więcej uspokoić, przy-, przywyknąć do gry. I muszę przyznać, że gra mnie bardzo przerażała. Na końcu gry myślałem, że, no, że się chyba kurde powieszę, no bo bez poradnika bym tej gry nie przeszedł, szczególnie ostatniego bossa. Nie zakumałem niektórych elementów, które przy nagrywaniu mogłyby zdyskwalifikować moje nagranie. Budzie jej. Lubię tę broń. Jest potężna. Potężna i niedoceniana. Ale nie mogę teraz się wychylić. To skanowanie nic nie daje. Nie da się skanować przez metal. Dobra, tak więc jestem skazany na tą broń. A, spo-, no, <laughs> spodziewałem się. No, ja wiedziałem, że to nastąpi. Było zbyt spokojnie. Ja wszyscy dobrze wiemy, że jak jest w grze F P S spokojnie, to coś się święci. szesnaście na szesnaście jeden. Dobra, kardio do przeżycia.
U A V recon standing by. Our U A V is online. Our U A V is Dobra, poszło. No i się nie udało zrobić tego, co chciałem. Nie wiem, czy miałem ostatni bastion, czy kurwa, co to było. Podziw dla tego gracza. Dwa razy wy-, wycelował heada. A to jest dosyć trudne. Ja do celowania heada musiałbym się uczyć jeszcze miesiącami. Każda gra jest tego typu, że <laughs> trzeba się jej nauczyć. Fajnie można się nauczyć w Battlefieldu. Tam wystarczy no nauczyć się e, recoila. No i nie wiem, przerwanego ognia, celności chodzenia odpowiedniego. I wszystko. Jesteście busami w tej, w tej grze. To jest trochę jak Counter-Strike, tylko że <laughs> na większych, o wiele większych dy-, dystansach i tam jest... Gra nie jest tak kijowa, żeby też nie obrazić graczy C S A. Ja mi się udało tam dostać bana za strzelenie sześciu czy siedmiu headshotów w ciągu jednego meczu, po czym zostałem zbanowany, odpisałem do dystrybutora gry. Przykro mi, nic nie możemy zrobić. Dowodów też nie ma. Dobra. Także ja dziękuję za to, że byliście tutaj ze mną. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze. A tymczasem trzymajcie się. Cześć i czołem.